Witam w prezentacji i montażu trzeciego numeru Kitta z Knight Ridera z serialu Nieustraszony od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy oponę przednią lewą, zewnętrzną i wewnętrzną stronę obręczy koła przedniej lewej, wspornik zacisku hamulcowego przedniego lewego koła, kołpak przedni lewy, tarcza hamulcowa przednia lewa jeden i dwa, zwrotnicę przednią lewą, zacisk hamulcowy przedni lewy, podkładkę i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy elementy i zmontowaliśmy przednie lewe koło. Po montażu części z trzech numerów mamy zmontowane maskę, przedni zderzak z trzema reflektorami i koło. Numer trzeci. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i informacje, żeby zamówić kolekcję online. Nieustraszony. Legendarny serial z lat osiemdziesiątych żyje w pamięci tych wszystkich, którzy go obejrzeli trzy dekady temu, jak i tych, którzy odkryli go później. Chociaż prognozy były obiecujące, w chwili gdy odbyła się premiera pilota serialu we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, nikt nie spodziewał się, że serial osiągnie tak ogromny sukces i międzynarodową sławę. Filmowa opowieść z Michelem Knightem, David Hasselhoff i jego nierozłącznym super samochodem w rolach głównych została wymyślona przez Glena A. Larsona, jednego z najbardziej rozchwytywanych producentów lat osiemdziesiątych, odpowiedzialnego za produkcję tak popularnych seriali jak Battlestar Galactica czy Magnum P I. Na początku kierownictwo N B C i Universal miało jednak duże wątpliwości. Samochód, który mówi, mało rozpoznawalny aktor jako główny bohater i ograniczony budżet serialu, który wymaga wielu efektów specjalnych, przecież to były czasy, w których kino i telewizja opanowywały filmy akcji. Dwaj na szlaku. Wkrótce okazało się, że wątpliwości były bezpodstawne. Pilotowy odcinek trwający dwie godziny odniósł niebywały sukces, tak rozpoczęła się wędrówka, która wyniosła Nieustraszonego na szczyt popularności. Po upływie trzech dziesięcioleci serial wciąż ma zgorzałych fanów. Mamy informację o serialu Nieustraszony. Mamy zdjęcie i informację, że podczas całego serialu miłośnicy motoryzacji, tej klasycznej jak i współczesnej, mogą podziwiać rozmaite modele samochodów, pokazy jazdy w ich wykonaniu i nierzadko na pograniczu brawury. Mamy zdjęcie i informację, że bohater bezinteresownie stający w obronie słabszych, mszczący się za ich krzywdę, to klasyczny wzorzec w literaturze, kinie i szeroko pojętej popkulturze. Twórcy serialu wykorzystują ten wdzięczny archetyp, dodając od siebie solidną porcję humoru. Mamy zdjęcie i informację, że lata osiemdziesiąte to czas technologicznego boomu, eksploracja kosmosu, komputery, roboty. Knight Rider świetnie odzwierciedla panujący wówczas optymizm i wiarę w możliwości nowych wynalazków. Mamy zdjęcie i informację, że do postaci Michela Knighta szybko przyległa etykieta Amanta, Autorzy scenariusza zadbali o to, by główny bohater co i raz spotykał jakąś piękną i błyskotliwą kobietę. Mamy zdjęcie i informację, że w serialu Knight Rider charyzmatyczni są nie tylko strażnicy prawa, ale i złoczyńcy, z którymi walczą. Szczęśliwie los sprzyja Fundacji na Rzecz Prawa i Rządu. Mamy zdjęcie i informację, że motywem przewodnim wielu odcinków jest śledztwo prowadzone przez Michela w roli detektywa, namierzanie tropów, podsłuchy, zbieranie danych. Mamy zdjęcie i informację, że Knight Rider obfituje w sceny pościgów, zdarzają się też bójki, w których kilka uderzeń pięścią wystarczy, aby pokonać złoczyńców. Mamy zdjęcie i informację, że pomysł scenarzystów, aby obdarzyć Kitta głosem, a do tego sarkastycznym poczuciem humoru, był strzałem w dziesiątkę. Kaskaderzy. W serialu, którego akcją były niesamowite możliwości samochodu z krainy fantazji, ogromna rola przypada w udział zespołowi kaskaderów. Skoki i piruety były na porządku dziennym. Warto zaznaczyć, że w czasach, w których kręcono serial, efekty specjalne nie powstawały jeszcze na komputerze, a możliwości Blue Boxa były dalekie od perfekcji. We, we wszystkich niebezpiecznych i widowiskowych scenach brali udział kaskaderzy. Kuźnia gwiazd. Twórcy Knight Ridera dawali szansę zaistnienia wielu młodym, początkującym aktorom. Niektórzy z nich zrobili później zawodową karierę, jak Jason Bateman czy Geena Davis. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami, ich spisem, obszarem montażu i pokazane pierwsze koło po montażu. Na ostatniej stronie mamy szkic modelu. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.